No, uważaj, co robisz, dobra?
Mieszkaniec East Gackle, Andy Larkin, został uznany za bohatera po tym, jak pomógł straży pożarnej ugasić pożar w centrum handlowym. Andy wykorzystał środki naturalne, by pomóc dzielnym strażakom. Brawo, Andy!
Już za chwilę w Mixly zmiksowana Kali.
Kiedy mam ochotę na szybką przekąskę, myślę tylko o czymś pysznym. Lay's Max w trzech wariantach. Na Max Apetyt Lay's Max. A teraz poczuj smak burgera na maksa. Spróbuj limitowanej edycji Lay's Max.
Nie zawsze możesz powiedzieć tak, ale kiedy przychodzi ten moment, radość staje się wielka. Pyszna czekolada Kinder z mlecznym nadzieniem kryje wiele smaków w małych batonikach. Kinder Chocolate. Tak mało znaczy tak wiele. Rodzicu, rozwijaj talenty i zainteresowania Twojego dziecka z Kinder Chocolate. Do wygrania dziesięć razy piętnaście tysięcy złotych na zainteresowania Twojego dziecka i tysiąc kart podarunkowych. Szczegóły i regulaminy na kinder chocolate kropka p l.
Lay's Oven Baked prosto z pieca. sto procent smaku, pięćdziesiąt procent mniej tłuszczu. Pycha. Lay's Oven Baked, bo pieczone jest pyszne. Spróbuj nowych pysznych Lay's Oven Baked o smaku grillowanego kurczaka z tymiankiem.
Moja siostra ma wizję. Zmienić pokój na taki, żeby miał jej vibe. Kolor roku? Odhaczony. Szafka na ważne rzeczy? Mamy to. Lustro, ale takie mega. Jest. Bo czego się nie robi z miłości? Siostry do trendów i do robienia tych no selfie. Leroy Merlin z miłości do domu.
Zosia lubi niespodzianki. W aplikacji Rossmann kropka p l
Zdmuchnę pianę i coś dostanę?
Zdmuchnij pianę, a coś dostaniesz. Otwórz apkę, patrz się codziennie. Dmuchnij w bańki, w złotówki zmienię.
Teraz w aplikacji Rossmann kropka p l miliony złotówek do złapania. Codziennie zdmuchuj pianę i odkrywaj nagrody.
Skąd ta piana, kochanie?
Bawię się w Rossmannie.
Na co dzień grają w jednej drużynie, ale czy potrafią się prosto komunikować? Sprawdźmy. Doskonała oferta do rodzinnej komunikacji to...
Po prostu w T-Mobile.
Z najszybszym internetem mobilnym.
I mega światłowodem.
Razem. W pakiecie.
Połączyliśmy abonament komórkowy i internet światłowodowy w jednym pakiecie. Po prostu dołącz do T-Mobile.
Tata obiecał mi, że jak tylko skończę konserwatorium, załatwi mi trasę po Europie.
Już sobie wyobrażam, jak grasz w operze w Paryżu.
Mogłybyśmy grać w duecie, fortepian i skrzypce. Co tam, Kalitko?
Zachowałaś się wczoraj okropnie.
O nie, wybacz mi, to nie moja wina. Chodzi o to, że w ostatniej chwili była zmiana planów.